No i kolejny odcinek unboxingowy. Jesteście ciekawi? Zaczynamy. Cześć, siemanko, z tej strony RetroGaming Laptop, a dziś, cóż, kolejny odcinek unboxingowy. Dziś rozpakujemy sobie paczkę od Agnieszki. Paczkę, której jest coś, na czym naprawdę bardzo, bardzo mi zależało i trochę innych rzeczy, na których zależało mi mniej, aczkolwiek fajnie, że też są. Czy wszystko jest ok? Zaraz sobie sprawdzimy. Z tego miejsca chciałbym też serdecznie podziękować Agnieszce za całą tą paczkę, bo długo szukałem pewnej rzeczy, która się w niej znajduje i w końcu udało się chyba dorwać. Mam przynajmniej taką nadzieję. Natomiast spójrzmy, zaczynajmy. Już sobie ściągniemy tą pokrywkę. Kurczę, jak ja lubię te taśmy. Super. Dobra, no więc co? No więc mamy tutaj reklamówkę, a w reklamówce mamy nic. Reklamówka była usztywnieniem. I idąc dalej, mamy tutaj koszulkę Rockstara z logiem Grand Theft Auto 3. Jak najbardziej wpisuje się w kanon retro, myślę. Troszkę nie mój rozmiar, ale myślę, że znajdzie się amatorka w tym domu, która weźmie sobie i tą koszulkę zaadoptuje jak własną. Super. Bardzo jestem zadowolony. Tutaj mamy takie kółko, które szczerze powiedziawszy nie mam pojęcia, z czego i do czego jest. Jeżeli ktoś z Was wie, do czego to służy i jeżeli ktoś z Was uważa, że do czegoś by mu się to przydało, to pisać w komentarzach. Słuchajcie, jeżeli ktoś chce dostać to za cenę przesyłki, zostawić po sobie komentarz. Jeżeli będzie więcej niż jeden komentarz, wybiorę najbardziej kreatywny i ta osoba dostanie ten oto krążek, który, tak jak mówię, osobiście ja nie wiem, do czego jest. Z tego co pamiętam, Agnieszka pisała, do czego to jest, natomiast gdzieś zginął mi ten post, nie mogę też wrócić już do opisu samej aukcji, więc no cóż, nie sprawdzę. Co więcej, mamy tutaj kartę pamięci PlayStation Memory Card. Z tego co pamiętam, Agnieszka pisała na ogłoszeniu, że jest to karta jakaś na glucie, cokolwiek to znaczy, podejrzewam, że znaczy tyle, że jest gorszej jakości niż standardowa karta. Natomiast z tą kartą jak wyżej, z racji tego, że ja nie jestem konsolowcem i nie zbieram niczego, co związane z konsolami, jeżeli ktoś uważa, że ta karta mu się może do czegoś przydać, Analogiczna sytuacja jak w przypadku tego oto tutaj kółka. Możecie sobie wrzucać komentarz, najbardziej kreatywny komentarz zostanie wybrany i ta osoba, która zostanie wytypowana, tą kartę pamięci za koszty przesyłki będzie sobie mogła odebrać. Kolejną rzeczą i tą, na której, nie ukrywam, najbardziej mi zależało w całym tym zestawie, jest wydanie CD Action z dodatkowym czasopismem Retro. Jest to, jak widać, wydanie kompletne i jest tutaj coś, na co polowałem bardzo długo i udało mi się w końcu upolować. Nie licząc tutaj samych płyt, które mają Men of Valor, Gunmetal i Soulbringer. Nie wiem, czy już nie mam czasem tych gier. To mamy tutaj przede wszystkim magazyn CD Action Retro, na którym bardzo mi zależało. Na ten moment brakuje mi już tylko jednej wersji, wersji numer 2, tej z Adolfem, z Wolfensteina. Jeżeli chodzi o sprzęty, jeżeli chodzi o magazyny CD Action Retro, to myślę, że poświęcimy sobie kilka oddzielnych filmów na przegląd każdego z tych pism, zakładając, że uda mi się zebrać całą kolekcję. Na ten moment mam tylko 3 albo aż 3, to będziemy mieli 4 odcinki i na każdym odcinku będzie przegląd jednego takiego pisma. Coś sobie popatrzymy, pooglądamy, omówimy, zobaczymy, co w środku. Jeżeli chodzi o CD Action, no to mamy tutaj standardowe wydanie, które bardzo chętnie sobie również przeczytam. Jest to wydanie z 2016 roku. Fajnie sobie do tego wrócę. Mamy tutaj też kilka gier, które wchodziły w zestaw. Mamy tutaj Wilczy Szaniec, film z tego co widzę, Supercross i Butcher, jakieś gry, pełne wersje. Nie są to jakieś może super wypasione gry, ani lotne tytuły, natomiast no cóż, darowanemu koniowi w zęby się nie zagląda, jak to mówią. Mamy tutaj Whirlwind of Vietnam, operacja w Dolinie Ia Drang. Cały, kompletny, z książeczką, fajnie. Mamy tutaj w sumie na wypasie zestaw. Czy tutaj jest jedna płyta? Tak, tutaj jest jedna płyta. Płyta jest w stanie całkowicie nowym, więc no cóż, ja uważam, że bardzo fajnie. Z tego co widzę, to jest to jakiś chyba symulator śmigłowca. Osobiście nie grałem, więc no cóż, nie wiem, się nie wypowiem. Tutaj sobie zaraz zaglądniemy. Mamy tutaj boksowe wydanie Beowulfa w całym case'ie. W środku książeczka, płyta, płyta w stanie jak nowym. Książeczka również cała, kompletna, więc też super.
Dodatkowo jeszcze tutaj mamy Red Orchestra. Tutaj też to jest jakiś symulator i FPS. Generalnie bardzo fajnie, bo również w pełnym boksie. Mamy tutaj dwie płyty, książeczkę. Czy tutaj są opisane wymagania? No są. 1,3 GHz procesor, 256 MB RAMu i Radeon 7500 bądź GeForce MX 440. Więc możemy sobie sprawdzić, czy na przykład taka gra będzie nam latać na Dellu C640 przykładowo. No i ostatnią rzeczą jest tutaj wypchane jakimiś CD-kami pudełko. Co w środku? Zaraz zobaczymy. I w środku mamy tak, Kohan, Battles of Archiman. Co za tym idzie, tutaj to już jest chyba dubel, więc jak mówiłem na wcześniejszych filmach, będzie to częścią jakiegoś mniejszego bądź większego konkursu, na którym będziecie sobie mogli tą płytkę wygrać. Dalej mamy tutaj IO. Jest to chyba taki magazyn, nie wiem, nigdy nie miałem. Natomiast mamy tutaj gry demka. I mamy tutaj Gabriel Knight trójka, Crusader of Might and Magic, Liga Polska Manager 2000, Mesjasz, Sid Meier's Item, Space Ops 2, Star Trek Hidden Evil, SWAT 3, Close Quarter Battle, Test Drive Off-Road 3, Urban Chaos i trailery Warcraft trójki i Star Trek Voyager. Pełne wersje programów DOS Navigator, Launch Pro, internetowy poszukiwacz, WebKiller Winamp 2,5. Słuchajcie, świetna sprawa. Ze względu choćby na to, że mamy tutaj DOSa Navigatora 1.5.1, pełną wersję, którą będę sobie mógł używać w DOSie. Jest to naprawdę dla mnie fajny program. Oczywiście w tamtych czasach tak naprawdę były dwa obozy. Jeden obóz był za Nortonem Commanderem, jeden obóz był za DOSem Navigatorem. Ja generalnie należę do tego drugiego obozu i od zawsze używałem DOSa Navigatora, więc super, że mam płytkę z pełną wersją. Kolejna płyta jest to wydanie świąteczne Klika, gdzie mamy demka Crossmania, Microsoft Casino, No Escape, Pacific Warriors, Fur Fighters, Battle Isle Andoria War, Ship, Snow Cross Extreme, The Outforce Zeus i STCC 2. No i dodatkowo mamy tutaj jakieś programiki, między innymi Winamp, mamy sterowniki, Directy, sterowniki do Voodoo 3 i sterowniki do Voodoo 4 i do Voodoo 5 na Windowsa 9X, także to też jest bardzo fajna sprawa. Ze względu na to, że no dzisiaj ciężko jest znaleźć takie drivery niejednokrotnie. Mamy tutaj kilka wydań CD Action z demkami. Między innymi Arcade Classic, Bones Out, Championship Manager, Horndo, Icebreaker, Knights of the Cross, Partition 2, Primitive Wars, Stronghold 3 Empires oraz z tego co widzę Archangel Emperor Rise of Middle, Industry Giant 2, Life for Speed, Pharaoh Curse, Wrath, Scorched 3D i Unreal Tournament 2003. Więc bardzo fajnie. Dodatkowo mamy tutaj płytkę z Jekyll and Hyde.pl z Action Plus i ostatnia płyta to Power Plus, dodatki i rozszerzenia do najlepszych gier RPG. Generalnie muszę sobie to sprawdzić. Ciekawe, co tutaj jest ciekawego. Płyty są w świetnym stanie, więc kolejny plusik. No i cóż, to by było wszystko z tego unboxingu. Ostatnio sporo unboxingów na kanale, ale myślę, że fajnie, bo kolekcja się rozrasta i cieszę się z tego tytułu niezmiernie. Oczywiście w tej paczce najbardziej cieszę się z tego oto kultowego magazynu, który udało mi się uzyskać. Jest super, w stanie jest naprawdę bardzo fajnym i cieszę się, że zostaje mi tylko jedno retro gdzieś do odkupienia. I tutaj apel, jeżeli ktoś z Was miałby wydanie retro numer 2 z 2017 roku, słuchajcie, odzywajcie się w komentarzach, piszcie, chętnie odkupię, naprawdę zależy mi na tym, żeby mieć kompletne wydanie, a na ten moment tego jednego mi brakuje. Natomiast jeszcze raz przypominam, jeżeli komuś zależy na tym bądź na tym, tak jak wcześniej wspomniałem, piszcie w komentarzach, komentarze, jeżeli będzie więcej niż jeden, wybiorę najbardziej kreatywny i ta osoba dostanie za cenę przesyłki jedno bądź drugie, zależy na czym tam komu zależy. I co? Z mojej strony na ten moment tyle. Jeżeli filmik się podobał, łapa w górę. Jeżeli filmik się nie podobał, łapa w dół. Natomiast jeżeli uważacie, że ten content do Was trafia, śmiało możecie rozważyć subskrypcję, ponieważ na tym kanale, jak widzicie, cały czas jest świeżo i cały czas pojawiają się nowe tego typu wrzuty. Na ten moment tyle. Dzięki. Cześć.